Do Lubina przyjechali organiści z całej Polski. W kościele pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej trwa bowiem mistrzowski kurs organowy zorganizowany przez Narodową Orkiestrę Dętą w Lubinie. Podczas piątkowego kursu uczestnicy uczyli się improwizacji organowej pod okiem słynnego profesora Tomasza Nowaka.
Musimy rozdzielić te style muzyczne, nauczyć się w różnych stylach improwizować. Musimy też nauczyć się improwizować w różnych formach. W muzyce jako komunikacji muzycznej mamy jakiś temat muzyczny. Później musimy nauczyć się operować tym tematem i grać powiedzmy 3 minuty, 5 minut improwizację jakieś w tokacie czy preludium. W taki sposób, żeby z jednej strony użyć tego tematu, ale żeby nie zanudzić, czyli takiej nauczyć się dramaturgii muzycznej. No, tym wszystkim zajmuje się ten kurs.
Kursy nastawione są na dużą ilość informacji, dużą ilość materiałów w krótkim czasie, więc zdecydowanie to jest na plus. Można dużo z tych kursów wynieść, dużo się dowiedzieć, przede wszystkim też rozwinąć to, co gdzieś tam udało się właśnie na studiach poznać. Więc tak reasumując, jestem bardzo zadowolona z tego, że zdecydowałam się tutaj przyjechać.
Muzycy uczą się improwizacji na zabytkowych barokowych organach i okazuje się, że ich historyczna forma nie ułatwia nauki.
Klawiatura jest troszeczkę krótsza niż na współczesnych instrumentach. Podobnie klawiatura pedałowa, gdzie się gra nogami, jest podobnie. Więc trzeba są też inne dystanse. Trzeba nauczyć się wcelować w odpowiedni dźwięk, który leży może w innym miejscu niż w takim normalizowanym koncertowym stole gry.
To jest pierwszy raz, kiedy mam kontakt z tym instrumentem. No, instrument generalnie jest dosyć wymagającym instrumentem, ale brzmienie tak naprawdę rekompensuje trudność, która gdzieś tam się pojawia podczas grania.
Zwieńczeniem kursów są wieczorne koncerty, które odbywają się w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie. Wstęp dla wszystkich chętnych jest wolny.